Siema, siema, z tej strony Venom. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cyberpunk 2077. Dzisiaj zrobimy sobie kontrakt. Zaraz się dowiemy, co to za kontrakt. Tu gdzieś trzeba iść. A, tu jakaś impreza jest. Nie. O.
Co za kutas pieprzony! Moją córkę zwowił! Moją córkę!
Ciszej, bo jeszcze usłyszą. Są przecież zasady.
W dupie mam te ich zasady. Wojenki. Nie da się trzymać tych zasranych reguł, nie da! Człowiek musi jeść, pracować, do pracy potrzeba wszczepów. I co? Dziewczyna ma wybrzydzać, jeśli jakiś Six Street pomaga jej dorobić?
Mogła poprosić Valentino. To ich teren. Mieli prawo się na nią wkurzyć. Ciesz się, że po prostu wyrzucili ją z tego baru. Mogli... No wiesz. Mogło być gorzej.
A pieprzyć to wszystko!
Ciekawa rozmowa. Odpodrę zadanko.
Jest klient, który chce pozbawić bliźniego dóbr doczesnych. A konkretnie to trzeba zarąbać gitarę Kerego Eurodyna. Prosta fucha, uczciwe wynagrodzenie. Więcej informacji w załączniku. Czekam.
A. Czyli typ kontraktu kradzież, gitarę Kerego. Mamy zarąbać lokalizację. No, zobaczymy.
Ty, wiesz, co się dzieje na górze? Byłem tam przed chwilą, hałas, że uszy więdną. Jakaś impreza?
Żeby. To z mieszkania Slaytona. Koleś ma zajoba na punkcie takiej jednej, no, gównianej kapeli. Leci u niego ten szajs non-stop, na cały regulator, nawet jak go nie ma. A, wiesz, co jest najgorsze? Najgorsze jest, jak tu schodzi, o nich nawija. Silverhand to, Eurodyne tamto. <laughs> Potrafi tak pierdolić bitą godzinę, serio. To jakaś obsesja normalnie. Koleś zna na pamięć teksty piosenek, daty wydania albumów, <laughs> nawet koncertów, kumasz? Kurwa, tylko czekać, aż mu odjebie.
No, ciekawe.
To, zobaczymy, może coś się znajdzie jeszcze. Jeszcze na górę można iść? Sprawdzimy najpierw to miejsce, bo może coś ciekawego się tu trafi. O, proszę bardzo. I dlatego warto zwiedzać w grze różne miejsca. Albo pewnie tędy będzie się uciekało może. Teraz tak coś kminie. Ale nieważne, warto nieraz zwiedzać pewne miejsca. Proszę bardzo. Widoczki na miasto, przepiękne. Tu co mamy? McDoka. Może jeszcze tu coś się znajdzie? O! A, myślałem. Dobra, to robimy misyjkę. Tu była ta winda, tu jest to pomieszczenie. Aha, nie mam autoryzacji, fajnie. Kamerkę wyłączyliśmy, ale teraz skąd wziąć klucze do środka? Żeby zdolności technicznych brak. <laughs> Kurde. No to teraz... Chyba, że któryś z tych ziomków ma. Ale nie, to są jakieś... Tu coś jest.
Nie powinnaś tu być.
Tam nie powinnam. To by się tylko tak wydaje. To co to? A. No i teraz powiem szczerze, że nie wiem, skąd wziąć klucz do otwarcia. Może ktoś na dole miał. A, tu coś jest jeszcze. Wymaga karty dostępu. Jeszcze raz zjedziemy na dół, może gdzieś pominęliśmy coś.
Tutaj może coś będzie. Dupa. Te drzwi? Też nie. Co jest? Przecież nie strzeliłem nawet. Czy ktoś widział kartę dostępu? No to powiem szczerze, że to nie robi się ciekawe. Halo? O. No to ciekawie. A czemu mi tu pokazuje, że on szedł tędy? O co tu chodzi? Nie no, jestem teraz zielony. Zadanie zabiło mi klina. A to jest no? Nie no, na 17 piętrze. 1702, czyli to jest tutaj. No jak ja mam tam wejść? Tu jest jakaś szafa. No i gdzie ta szafa jest? Czy to te drzwi tak pokazało? O, tu coś. A nie, tu. Nie no, kurde. A, właśnie. A, <laughs> hehehe. To już wiem, po co jest ten dach.
O, kamera. Ciekawe, czy tu ktoś jest.
Jak żeby inaczej.
No proszę, facet ma nie tylko gust do muzyki, ale i do alkoholu. Rozumiem tylko, czemu akurat tak się zafiksował na Kerrym.
Proszę, proszę.
Ech. Chujowa akustyka tam była. Oświetlenie zresztą też i żarcie podłe. Ale dziewczyny... Uuu, dziewczyny pierwsza klasa.
Rozejrzyjmy się.
Dziwne, tego to w ogóle nie pamiętam.
Wiesz, co mówią? Od wódki rozum krótki.
Wypraszam sobie, wódki nigdy nie tykałem. Ale bourbon, whisky, gin, rum to co innego.
O, ciekawe.
Kurwa, Kerry to się nieźle postarzał. Kiedy było robione to zdjęcie?
Niedawno. Patrz, jest data. I gitara, po którą przyszliśmy.
Co my tu mamy? Jakieś galoty. O! Wprowadź kod. Lokalna sieć.
To była dobra biba. Kerry się tak nachlał, że zżygał się Nancy do futerału.
Szkoda, że mnie tam nie było.
Ty, patrz. Zamknięty pokój. Klawiatura numeryczna. A na tamtym zdjęciu z gitarą była data.
Myślisz, że ten Slayton jest aż tak głupi?
Skoro jego idolem jest Kerry, a nie ja, to tak, na pewno.
A gdzie była data? 11, 24, 2006? 11. Aj. O, 11, 24. 11, 4, 2, 0, 0. Nie da się. Nie wiem, na czym on powiedział. Kurde, nie słuchałem tego. No to przegapiliśmy pewną wskazówkę. Tu jest data 31. 31 może maj, 35, 31.05. Spróbujemy.
Jak tam? Nie śpicie jeszcze?
31 0.
Byłem wczoraj na wojnach korporacyjnych.
Kurde.
Uwaga, spoiler! Andrew, główny bohater spektaklu, chce zobaczyć ostatnią mewę na świecie.
31 0 5.
Więc zaciąga się do sił Arasaki, bo wiecie, walczą na morzu.
Też nie. Nie, to nie mogą być daty.
Cudownie złe przedstawienie.
To też nie.
Ale w końcu to musical sponsorowany przez Militech.
A to? Ej, kurde, jest pizda. To też nie było. A, może u niego była jakaś data, jeszcze raz zobaczymy. Nic nie ma. A, chyba że ta. Data, w sensie rok. Może być taka akcja. A tu co tu?
A, pamiętam to. Wciągnąłem ścieżkę jak stąd do Flemethro.
2006, a tu jest który?
Potem impreza do bladego rana.
I pobudka w izbie wytrzeźwień?
Tu nie ma. 2006. Spróbujemy jeszcze. 2006. Oj, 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 oj. Kurde, no. Spieprzyłem podpowiedź. No. To też jest kod.
O, 2065. Nie usłyszałem, ale teraz się dowiedziałem. A zobaczymy najpierw do kompa. 2, 0, 6, 5. Dupa. 2, 0, 6, 5. No i gitara. Nie mamy. O, otworzył się. Dobra. Mamy co chcieliśmy, udało się zrobić. Ciekawe, czy jak wejdę na dach, to mi zaliczy? Nie. Kurde, dupa. Ciekawe, czy jest tu jakiś ten... O, stąd jak spadnę, to na pewno tego nie przeżyję. Zaraz zobaczymy. O nie, dupa. O, a tu jest jeszcze jakaś drabina. Gdzie to prowadzi? Nie wiem, że na balkon do niego. Aha. To, żem wszedł. Dobra, wychodzimy z tego budynku. Już się chyba tutaj nic nie ogarnie. Kurde, jakbym kartę dostępu też... Ciekawe, czy ta karta dostępu jest. Coś przeoczone zostało. No to trudno, nie kojarzę żadnego miejsca, gdzie ono mogłoby być jeszcze. No i co, będzie koniec misji pewnie. Do skrytki trzeba gitarę dostarczyć.
Kurde. Ech. No, tak. Tak.
Zaprawdę można na ciebie liczyć.
Oczywiście.
Gitara trafiła we właściwe ręce. Wszystko zrobione na zicher. Zamykam kontrakt i wysyłam pieniądze.
No, także to jest koniec zadanka. Standardowo na koniec filmu będzie link z playlistą do wszystkich odcinków z tej serii. Link do subskrypcji i link do następnego odcinka. Jeśli wam się podobało, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, podzielcie się komentarzem. Trzymajcie się, cześć!